Siemaneczko, z tej strony CorAngar, a to jest kolejny odcinek naszej serii Fable Zapomniane Opowieści. Dokładnie, tutaj nasz mistrz nam macha, a my się wycieramy. Ach, dobra, na samym początku chcę sprawdzić, czy mogę się podszkolić w władaniu magią, a konkretnie chodzi mi o kulę ognia. Pamiętam, że ona wymagała dużej ilości doświadczenia. Ach, ataku, dobra, i teraz tak, kula ognia, o, niestety nie. Okej, potrzebujemy prawie 18 tysięcy, a mamy 14 tysięcy, to wiecie co? Może nie będziemy wykorzystywać tych punktów i zaczekamy. Zaczekamy, aż po prostu je uzbieramy. Dobra, gdzie mam iść? O, to jest pytanie. Dostałem jakąś misję, kompletnie nie wiem jaką. I mam się przedostać gdzie? Kompletnie nie wiem gdzie. Ho. Okej, tu jest blisko do tego miejsca. Teleport w lesie wiedźm. Okej. Ciekawe, co z tego wyniknie. Początek misji. Znajdź archeologa. Proszę bardzo, musimy znaleźć archeologa. Czemu nie?
Rumor has it that somewhere in Witchwood there is a sword that only a true hero can acquire.
Aha, jest ciemno i niebezpiecznie, okej.
There is a temple in Witchwood that is supposed to give spiritual strength. Be warned, some gods can be fickle.
Na szczęście przygrywa nam świetna muzyczka, naprawdę. Soundtrack Fable jest wyśmienity, taki bajkowy po prostu. Zresztą podobnie jak sama gra. Fiolka zmartwychwstania. Super, cieszę się. Oho. Czy jest tu coś groźnego? Może nie. Mam nadzieję, że nie. Dobra, wiecie co? Tak sobie myślę, <clears throat> że będę uskuteczniał ten plan, który sobie założyłem, że drogę do celu będę po prostu wycinał, bo to zwyczajnie by było zbyt nudne i seria by była zbyt długa, bo po prostu te wszystkie trasy pomiędzy punktem A a punktem B to jest zwyczajne ekspienie. No, więc co? Spotykamy się na miejscu. Tak jest. No i ładnie. Pierwsza porządna potyczka. Okej, teraz myśl, co tu zrobić. Okej, schowamy się za tym drzewkiem. <laughs> Ja oczywiście uruchomię stoper. Chociaż wiecie co, może na razie nie uruchomię. Wow! Jaki cwaniaczek! Dorwał mnie tutaj. Dobra, muszę się schować aż tu. Okej. W ogóle mogę mu coś zrobić moją kuszą. Wow.
Brzdęk? Czy coś mu się stało? Nie sądzę. Nie, dobra. Wiecie co? Ja spróbuję z nim zawalczyć. Oczywiście poza nagraniem, bo to by było zbyt długie. Okej, koleś już prawie gryzie glebę. Wow, fuck, shit.
Hero, your will energy is low.
Bez kitu, a ja muszę... Wow, muszę zintegrować głos. Mana, mana, muszę zintegrować głos z tym. <clears throat> Z dźwiękiem, więc teraz sobie mówię... Czekaj, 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 co ja teraz zrobię? O, teraz uderzam go! O, okej, dobra. Już będę mniej więcej wiedział, gdzie mam dźwięk, gdzie mam obraz. Wow, mam nadzieję, że zdech.
Your health is low.
<gasps> Jezu, prawie ja zdechłem.
Do you have any potions or food?
Dobra, gryź glebę, pajacu. Nareszcie się udało. Wow. Okej, super, kupa expa dla mnie. Włączę stoper, chociaż pewnie i tak zaraz go wyłączę, ale do szczegółu. Szafir, pięknie. Nie wiem, do czego służy szafir, pewnie zaraz Patryk mi podpowie. <laughs> Czyli jeden z moich widzów, a tymczasem chyba co? Ja się tu trochę rozejrzę i widzimy się przy jakimś ważnym miejscu. Tak jest. Okej, doszedłem do jakichś drzwi, do jakiegoś przejścia, pogadamy z nimi.
I only open to those who know my name. If you know it, find and hit the magic stones to spell it out. Only one person knows my name, but I doubt you'll find him.
Czyli te drzwi ewidentnie chcą, żebyśmy znali i podali ich imię. Okej, ja kojarzę tą misję. Pamiętam, że gdy pierwszy raz ją przechodziłem, posiłkowałem się kartką i długopisem. Oczywiście spenetrujemy te tereny. Zobaczymy, czy jest tu coś ciekawego. O, wielki młot obsydianowy. Sprawdźmy, czy ten młotek jest lepszy od tego, co mamy teraz. Ekwipunek, broń, zwarcie i teraz tak. 38. Wow! Ale niestety nie możemy go użyć. Czy możemy? Waga ciężka. Chyba nie. Albo przy... Oba możemy, wow, fajnie. Wow, ale jest niestety zbyt... Tak, jest zbyt ciężki jak na nasze siły, więc sobie go przełożymy. Póki co...
Niech będzie ten nasz topór. Ej, no co jest? O, ta klawiszologia mnie dobija. Pewnie trochę potrwa, zanim się przyzwyczaję. Dobra, chcę to. Mam już? Nie mam. Ej, no co jest? Gro, hello. A czas leci. Poproszę to. Mam? Teraz zobaczymy. Tak, chyba mam. No, nareszcie. Okej. Ach, przejdźmy się tędy. Cały czas szukam klawiszu szybkiego biegu, a okazuje się, że on jest na prawej... O, tu nic nie ma. Że to jest prawy przycisk myszy. Kolejna skrzynia, sweet. Rękawice z kolczugi, to nam się przyda. Założymy je później, teraz nie chcę wchodzić do ekwipunku, marnować czas. Nie zamierzam. I teraz tak, trzeba odpowiednio uderzyć w te kamienie. W odpowiedniej kolejności znaczy się. Dobra, spójrzmy. T. I. S. H. T, I, S, H. Co tu można zrobić z tym fantem? Dobra, spróbujemy tak.
H I T
H, I, T.
S I T S. Hits.
Wow, czyżby się udało? Ho, ho!
So you worked out my name.
Proszę bardzo, ale mam wielkiego farta.
Big deal.
Pierwszy raz, za pierwszym razem już mi się udało.
In you go.
Zajebiście. Super. Pamiętam, że się strasznie mordowałem z tym. Okej, możemy zatem przejść dalej. Powiem wam, że czuję pewien dyskomfort, ponieważ przegryzłem sobie wargę i mnie strasznie to boli.
So, you found me. That's just grand. If you can find me, so can they. I should never have started studying the focus sites. But how was I to know Jack was interested in them too? Yes, Jack of Blades. Look, I have no time to explain. You can read my journal if you want. I don't want it anymore. Now, if you'll excuse me, I'll be off. It's not safe for me here anymore, thanks to you.
Misja wykonana. Wygląda na to, że nie było nic prostszego. Okej. Splądrujemy te tereny. Może tu coś będzie ciekawego.
So, the archaeologist is alive. That's good. Thanks to you, I'm sure we can keep him safe.
Getry z kolczugi.
You should return to the guild now. There's an important quest card waiting for you. It seems Knothole Glade is in some trouble.
Tak jest. Zostaliśmy poinformowani, że czeka na nas nowa karta z misją.
Check the guild for more quests.
Tak, idź do gildii chyba po nową misję. Proszę bardzo. Czekajcie, czy ja mogę to podnieść? Tak. W którymś tam odcinku sobie spenetrujemy wszystkie książki. O, mamy tatuaż, jednak tatuować się na razie nie zamierzam. Rozkminimy sobie te wszystkie książki. O, proszę bardzo, to jest skrzynia. Jedna z wielu skrzyń w tej grze, która wymaga klucza. W niej skryją się naprawdę potężne rzeczy, z tego co kojarzę. Jednak niestety, skrzynia jest zamknięta, potrzebujesz 15 kluczy. Tak jest. Takie skrzynie mają spore wymagania. Okej, wyjdźmy stąd, chociaż w sumie można się teleportować. Aha, i teraz gdzie? Do gildii bohaterów, tak mi się zdaje. Poszło szybciej niż myślałem, więc sądzę, że można zrobić kolejnego questa, o ile starczy czasu. Ale najpierw sprawdzimy, czy można się już podszkolić we władaniu kulą ognia. Fuck, 14 tysięcy, co jest? No dobra, więc czekamy jeszcze troszeczkę. Ach, mogę z tobą, mistrzu, pogadać?
Knothole Glade is under Balverine attack. Check the map table for the quest card.
Aha, wiem, znam tą misję. To jest jedna z głównych misji i ona pewnie jest długa, więc póki co jej nie robimy. Biały wilkołak, tak jest. Jaskinia hobbisów, masakra kupców, akcja wyzwolenia kupców. Ham, ham, ham. Potrzebuję coś, co da mi dużo sławy. Niestety to wszystko jest po 400. Stara kobieta w wielkim lesie mówi ci, że jej wnuk zaginął. No dobra, pokonamy te hobbisy. Przyjmij misję. Okej, misja została przeze mnie przyjęta. I czekajcie, jest zaznaczona. Chyba musimy iść tędy. Fryk. No, proszę bardzo, 10 minut nagrania, a my mamy już jedną misję za sobą. Hip, hip, hura, można by rzec. Aha.
What's new?
Well, very popular according to the guild.
Mam nadzieję, że idę w dobre miejsce.
Chicken chaser.
A tymczasem chyba pożegnam się z wami i widzimy się na miejscu. O ile idę w dobrym kierunku. No i dobra, początek misji. Porozmawiaj z babcią w różanym domku znajdującym się w wielkim lesie. Nagroda też to aż 5,5 tysiąca kafla, więc jest dosyć fajnie. Niestety sławy dostaniemy bardzo mało za to. No ale cóż, ziarnko do ziarnka, jak to się mówi. Ach, jak widzicie, troszeczkę się przebrałem w międzyczasie. Z pirackiego stroju została mi tylko koszula i czapka.
A resztę zmieniłem. Okej, o, ale zanim pogadamy, to powyrywamy trochę chwastów. Proszę bardzo, skrzyneczka. O, pół tysiąca, czemu by nie? I co? Już możemy porozmawiać.
James, is that you?
Nie.
Oh, James is my grandson. You have to find him.
Tak, babcia zgubiła wnuka.
He's the only relative I have left. Such a sweet, helpful boy. I don't know how I'd manage without him. I knew this would happen. He's gone back to those caves. I just know. He got quite a scare with the things he saw down there last time, I can tell you. But he did bring back some gold. Oh, and he found something else while he was there. I don't know what it's for, but it might be useful. Here.
Klucz sześciokątny. Nie wiem, do czego może on służyć, no ale cóż, wezmę.
Please find him. I don't know what I would do if anything happened to him.
Okej, nie bój nic, znajdziemy twojego wnuczka. Tu oczywiście są drzwi, możemy pogadać. Co one od nas chcą?
I never open on a first date.
Nigdy nie otwieram się na pierwszej randce.
My heart has been broken too many times before.
Moje serce złamało zbyt wiele razy. Złamano.
I could only let someone who really loved me.
Kogoś, kto szczerze kocha. Czyli nie kochamy szczerze, na to wygląda. Powiem wam, że te zagadki z drzwiami zawsze mnie przerażały. Były po prostu według mnie za trudne. Nie mogłem rozkminić żadnej. Choć tam chyba z dwoje drzwi udało mi się otworzyć, ale nic więcej. Naprawdę, nic więcej. Kurczę, sorry, że tak niewyraźnie mówię, ale naprawdę rozciąłem sobie wargę, przegryzłem. I teraz tak mnie boli, że nie wiem co. Okej, mam nadzieję, że jest blisko, bo nie chciałem robić kolejnego cięcia. Proszę bardzo, tu można złowić coś ciekawego. Niestety nie mamy wędki. A szkoda. Jaskinie w Wielkim Lesie. Tu ostatnio był troll bagienny chyba, czy coś takiego. No i cóż, czeka nas walka z hobbisami, wstrętnymi, przeraźliwymi hobbisami. Może się uda. Ja oczywiście będę cicho podczas walk. U, ktoś krzyczy.
Oczywiście pomiędzy nagraniami, że tak powiem, ja sobie ekspię nieźle i wybijam wszystko, co znajdę na swojej drodze. Tak, żeby być już dosyć dobrze zaopatrzonym w doświadczenie. Wow. Nie no, to jest troszeczkę nie fair, sami przyznacie. Tyle zwierząt, tyle bydlaków na jednego mnie. Z jednej strony to dobrze, bo jest dużo expa, ale z drugiej strony to jest bardzo nie fair. Muszę sobie kupić cichszą myszkę, bo pewnie teraz słyszycie takie kliki, że to głowa mała. Mała! Boże, nie umiem się wysłowić przez to rozcięcie.
Try to get your combat multiplier even higher.
Okej, chyba wszystko. A, wszystko, jasne. I skopa, i po nerach. Dobra, padł, nareszcie padł. Świetnie. Jeszcze jeden. A, kojarzę, one chyba wydostają się tak samoistnie. Więc wiecie co, nie ma co tutaj spędzać zbyt dużo czasu, ponieważ one i tak się zaraz namnożą. Musimy iść przed siebie. Wow, nie to co trzeba nacisnąłem. Fuck, dobra. Hyc, okej. Główna komnata, tu pewnie będzie niezła heca. O, w dupę mać, o w dupę, no nie no. Za jakie grzechy?
Your health is low. Do you have any potions or food?
No, jeszcze troszeczkę.
Your health is low.
Wow.
Do you have any potions or food?
Fuck! Co za gnój. No i dobra, udało się. No proszę bardzo, zawsze się przyda. Okej, i lecimy tu. No i dobra, jesteśmy w głównej komnacie. <clears throat> Powiem wam, że trochę się gubię w nagrywaniu tego Fable, bo naprawdę nie wiem, kiedy nagrywać, kiedy nie. Ponieważ tu wszystko jest niby ważne, każda walka. <clears throat> Ale też nie chcę, żeby odcinek był za długi.
What do you want? You wish to take the child? I will not give him up. The sacrifice must proceed. Provide an alternative human, and I may release him.
Aha, czyli ona chce na wymianę innego człowieka. Ale niestety, no i jednocześnie stety, jesteśmy dobrymi ludźmi, więc nici z tej wymiany <clears throat> od razu ją zniszczymy. Okej, <laughs> poszło szybciej niż myślałem. No i dobra, to co jest teraz trudne, to jest to, żeby przytrzymać tego dzieciaka przy życiu. Ponieważ te hobbisy też będą miały na niego krapkę, to też musimy bardzo go pilnować. Na szczęście jeszcze ani razu nie dostał. O fuck, ile ich jest. Biją go? Czyżby go bili? Nie. Fuck, no jeszcze nie trafiam. Chcę używać magii. Niestety to jest ciężkie.
Okej, dobra, wiecie co, mi się wydaje, że taka walka będzie trwała i trwała, więc nie ma co was zanudzać i widzimy się, jak już się z nimi uporam. Tak jest.
It was rather embarrassing getting caught by those hobs. Me and the lads were searching the caves for treasure. Legends say it's full of the stuff. Well protected, too. They caught us and stuck us in cages. Been taking us away one by one ever since. I don't know what they did to the rest, but I heard screams that'd chill your blood. But hey, less people, bigger share, right? <laughs> So, what you say we go looking together? Can't we go faster? These caves are filled with hobs!
Okej, więc musiałem powtarzać misję jeszcze raz. Chwileczkę, tylko zsynchronizuję dźwięk z obrazem. Na 3-4 wyjmuję miecz. 3-4, klik. Okej, już. Musiałem <clears throat> powtarzać misję jeszcze raz, ponieważ tego gnoja mi zabili i bardzo się zezłościłem. No ale teraz zajrzałem do komnaty obok i zobaczyłem, że mamy tutaj niezłego pomocnika, więc może z nim poradzi mi się trochę lepiej. Poradzę sobie trochę lepiej, tak powinienem powiedzieć. Dobra, więc zaraz wracam. Uff, okej, w końcu udało mi się uratować tego chłopca i sprawić, żeby nie zginął. Powiem wam, że to było naprawdę ciężkie i tyle hobbisów, ile ja się nazabijałem.
It's just through here.
Uch, to naprawdę... Uff, zamykam oczy i widzę hobbisy. Także było dosyć ciężko, że tak powiem, ale na szczęście się udało.
You're not going to leave me with her, are you? You think the nymph was bad. My granny is worse. Whose idea did you think it was to go into those caves in the first place? Well, I'm not standing for it much longer. First chance I get, I'm out of here.
Ho.
I'll have to pick up a few things first, though, and I suppose you want your reward. Don't tell her what I said, though. Come on.
Okej. Okazało się, że młody i tak chce zwiać, więc to nie był żaden <clears throat> wyczyn, że go uratowaliśmy.
We made it. Go and see if Granny's
Oh, thank you for returning my grandson, hero! James, come here and give your granny a hug.
Super, misja wykonana. Mamy łeb hobbisa i trochę doświadczenia. Supcio. Dobra, więc do naszej głównej bazy.
Hey, what's going on? I demand you stop right now!
No i powiem wam, że kończymy odcinek. Było trochę zabijania. Wykonaliśmy dwie misje. Ach, modlę się tylko o to, żeby nam starczyło punktów doświadczenia na co?
I have chores for you. Why are you running away?
Na tą trzecią kulę ognia, <clears throat> czyli na trzeci poziom kuli ognia. Jak nie, to naprawdę będę zły. Oby, oby, oby. Spójrzmy.
Wola. Jest! Możemy nareszcie podszkolić się w kuli ognia, więc oczywiście zróbmy to. Dobra, zmarnowaliśmy w cholerę doświadczenia, <clears throat> ale mam nadzieję, że to się nam zwróci. No teraz prędko <laughs> nie podszkolimy się w kuli, bo to wymaga teraz 54 tysiące doświadczenia. Uch, więc mamy co zbierać. Okej, sądzę, że można kończyć ten odcinek. Były dwie misje, było strasznie dużo hobbisów. Była też jedna zagadka na początku. Ach, więc chyba tyle. Ja mam dużo montowania, ponieważ tych scenek jest naprawdę dosyć dużo, tych przerw między walkami. I wydaje mi się, że to na tyle. Zatem trzymajcie się, oceniajcie film, komentujcie i do rychłego zobaczenia. Okej, więc na razie. Cześć.